Cześć, ja jestem Anjon i miałem doskonały plan. Doskonały plan, żeby oszczędzić sobie trochę shardów, pomijając aktualny Summon Rush. No ale plan, jak to zwykle plany mają w zwyczaju, nie wytrzymał pierwszego kontaktu z przeciwnikiem. A to dlatego, że Plarium postanowiło namówić mnie do gry karty, umieszczając w Deck of Fate demoniczne punkty potrzebne do zdobycia pięciogwiazdkowej duszy dla naszej ostatniej fuzji Tolina. Ponieważ ja zamierzam zdobyć tą duszę, a na grę w karty z Plarium nie mam w tym tygodniu ochoty, zostałem postawiony pod ścianą i muszę otwierać shardy. Żeby jeszcze w tym Deck of Fate były jakieś ciekawsze nagrody. Albo żeby otwieranie kamieni dusz było połączone z jakimiś podkręconymi szansami na lepsze dusze. A wtedy pewnie dałbym się namówić. Tyle, że tego typu eventy to typowe wszystko albo nic. Żeby mieć pewność otrzymania pełnych 200 punktów, musimy być przygotowani na odwrócenie wszystkich kart. Bez zasobów, które to umożliwiają, zdajemy się na kaprysy RNG, co bardzo rzadko kończy się szczęśliwie. Dziwne jest też, że Plarium nie zamierza włączyć tym razem mechaniki przypinania kart, chociaż nie jest to deck z czempionem do zdobycia. Z mojej perspektywy cały ten event jest tak skonstruowany, żeby zniechęcić jak największą liczbę graczy do udziału w nim. Jeśli tak jest rzeczywiście, to przynajmniej w moim przypadku Plarium może odtrąbić pełny sukces. Także, żeby zapewnić sobie zdobycie punktów do Titan Eventu, muszę dzisiaj otworzyć 7 Sacredów. Robię to w ostatniej chwili. Kto wie, może to przyniesie mi szczęście. No przydałoby się, bo na Mercy to na pewno nie mogę liczyć. Miejsce na nowych czempionów jest, Sacredy są. Zobaczmy jeszcze tylko, kogo by tu wybrać na progresywnych szansach. Tematyka czempionów oscyluje tutaj wokół poisonów i mamy naprawdę ciekawy wybór. Theodor jest bardzo fajnym eksploderem, Badel Kazar jest nawet dzisiaj bardzo przydatny ze względu na swój świetny pasyw. Stock the Broken był fuzją i jest dość dobrą fuzją. Ja swojego jeszcze nie zbudowałem. Prince Kaimar to klasa sama w sobie, całkiem niedawno go wylosowałem, nie jest na moim koncie jeszcze zbudowany. No i mamy nowego czempiona z Sylwanów, Balar the Lost. To również dość ciekawa propozycja i z całej tej piątki jest jedynym czempionem, którego jeszcze nie mam. Także to będzie mój wybór.
Został przede wszystkim stworzony po to, żeby umożliwić zrobienie kilku triali na Chimerze i jeśli bym go wylosował, z pewnością użyłbym go w tym charakterze. Także nie obrażę się, jeśli by mi wypadł. A jeśli chodzi o epiki, tutaj to już ma drugorzędne znaczenie. Także nieplanowane 7 Sacredów. Zobaczymy, czy będzie to 7 epików, czy może otwieranie w ostatniej chwili, została nieco ponad godzina do końca eventu, przyniesie mi szczęście. Zaczynamy! Może zaczniemy mocno od jakiejś legendy. No nie, zaczynamy od Jotuna i jeszcze 6 Sacredów. Ach, naprawdę chciałem je przyoszczędzić. Nie wiem, czy Plarium zdaje sobie z tego sprawę, że ten deck jest mało popularny. No jeśli by sobie zdawali, no to pewnie daliby w nim może jakieś lepsze nagrody. Chyba że to był właśnie taki plan, jak mówiłem, żeby nas przymusić do udziału w Summon Rush, który być może też nie był zbyt popularny. No, logika stojąca za tymi wydarzeniami umyka mojej percepcji. Jeszcze 4 Sacredy. Zobaczmy, zobaczmy. Jak na razie 3 epiki, na dodatek niezbyt dobre. Czwarty epik, no jest epik z progresywnych szans. Mój Steel Skull dostanie jakiś empowerment. 3 ostatnie. Och, no przydałby się jakiś czempion legendarny, choćby był to duplikat, muszę wypełnić jeszcze Faction Guardianów. Rearguard Sergeant jest całkiem niezłą krasnoludką. Zobaczmy, ostatnie dwa Sacredy. No, budowanie Mercy na Sacredy jest bardzo mozolne. Okej, Eox przynajmniej się przyda. Jest to dość ciekawy czempion, użyteczny również w Event Dungeonie. No i ostatni Sacred, po to tylko, żeby zdobyć te 200 punktów do eventu. Ach, no. Nie chciałem tego robić i miałem rację. I miałem rację, słuchajcie. Także Plarium może odznaczyć mnie na checkliście ludzi, których udało im się wkręcić w otwieranie shardów tylko po to, żeby zdobyć punkty do Titan Eventu. To było w moim odczuciu bardzo niesmaczne zagranie. Nie lubię być przymuszany w ten sposób, nie miałem wyjścia. No i moje negatywne odczucia nie zostały osłodzone żadną legendą. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie na temat tego typu zagrywek. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dzięki, cześć!